Siemanko widzowie, witam was na moim kanale i dzisiaj gramy w Brookhaven, tak, w Brookhaven, w nasze ukochane Brookhaven. Widzowie, bardzo mam pytanie, czy dobijemy sto like, a to znaczy sto subskrypcji, bo na razie mam niestety pięć, hmm, smutno mi, ale na pewno będzie kiedyś więcej, prawda? I szukam do nagrywania trojaczków y, ludzi, to, to proszę, musicie się zgłosić pod jakimś filmikiem albo shortsem, błagam. Bo ja nie mam ani powiedzieć na moim skina, jako zmienię oczywiście, bo będę wtedy mamą, ale chcę, i chcę bardzo, i będziemy mieli na, i będziemy nagrywać w, już wam pokazuję jakim domu. Będziemy nagrywać w tym domku, widzowie. Ładno, co nie? I teraz możemy tutaj wejść. I, i, do, tu, yy, i właśnie chyba dzisiaj nagram film. Taki, wiecie, typu różny. Pokażę wam, jak można... Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić skina Cinnamona, Cinnamon Rollsa, mojego ukochanego postaci Sanrio. To na początku ściągnijmy mój kapelusik z kaczuszką. Kaczuszka. Jak to się zdejmowało? Hm? Co ja teraz mam na głowie? Ale włosy moje. A w sumie po co mi? Dobra, nie mogę jakoś tych zdjąć rzeczy, widzowie. Nie wiem dlaczego. O, to właśnie i to. Zrobimy, zrobić białą skórę i trzeba ten pisać cinnamon roll face. C, to znaczy cinnamon rolls, rolls, cinnamon rolls. Widzowie, czemu to nie wskakuje pushing? Czemu to jest pushing, a nie ma... <gasps> Tu jest cinnamonek nasz. Albo wiecie co, zrobimy cinnamon wesołą dziewczynę chyba dzisiaj w tym odcinku. Nie wiem, widzowie, gdzie to jest? Trzeba... Nie, to nie, czy nie trzeba. Mogę znaleźć jego twarz, widzowie. Kiedyś to taka była. Wiem, co zrobię.
Sanrio, Sanrio. Bo to było z, z Sanrio, widzowie, wiecie. Myślę, że takie, on ma bardziej kitki. No nie wiem, widzowie. Jakoś mi nie wyskakuje Sanrio żadne. Co jest, widzowie? E. Czemu nie mogę kliknąć tych? A to mogę kliknąć. Dziwne. No tu chcę. Oh my god, widzowie. Mm. Dobra, wpiszmy białe. No i teraz nie mogę wejść w lupkę. B, I, A, Ł, A, białe. So, widzowie, i teraz szukamy. No to jest takie, wiecie, trochę średnie. Trochę mi się nie podoba. To już lepsze, no już lepsze. To też fajne. O, to chyba będzie ładne. To bierzemy, widzowie. Yy, biała face, B I A W E face, bo face to po angielsku, widzowie, twarz. O, może weźmiemy taką, bo Cinnamon ma taką, chyba. I takie oczy może byśmy wzięli. Nie wiem, czy one tu się zakładają, chyba nie. Może takie? Właśnie. I teraz niebieski ubiór. No, no w sumie biały, no też być, no w sumie niebieski, dobra. Blue. Czemu nie mogę kliknąć? Ale widzowie, dzisiaj będziemy bez wpisywania. Może takie? Nie wiem, widzowie, nie, chyba nie. Takie może nie. Może takie, nie wiem, do Cinnamon. Chyba takie do Cinnamon Rollsa. Widzowie, mm, może to? No nie, bo tego go trochę nie widać. Tam to było już lepsze. Z tą tak jak było pokazane. Nie wiem, a może takie spodnie? Nie, trochę nie pasują. A może takie w motylki? O, te są mega ładne. Właśnie. I wpiszmy Cinnamon R O O D S. Cinnamon Rolls i... Bo jednak widziałam coś, widzowie, że takiego z Cinnamon Rollsem tu. Ktoś tam pisze mi przez okno. Chyba mi się wydawało, albo mi się wydawał, widzowie. Nie wiem. Ja kogoś chyba widziałam tam, jak skakał, ale może mi się wydawało. Było to takie, pamiętam, widziałam przed chwilą. Mm, o, i, i jeszcze, o, wiem co jeszcze, widzowie.
Pup, no pupciuraj, to no idealne. I tak wychodzi wam, widzowie. I tak wam wychodzi, widzowie. Cinnamon rolls. Dziękuję za oglądanie. Już, ja już się rozłączam i widzimy się jut- dzisiaj może jeszcze, jakby, jak dużo ludzi się zgłosi na trojeczki, to dzisiaj nagram trojeczki. Dziękuję, pa pa!